No zawsze jest miło wracać do Gniezna, czy to na treningi, czy to na właśnie różne turnieje. W tym roku gościnnie również, z racji, że jeżdżę dla Stali Gorzów. Mam nadzieję, że uda mi się zająć jak najwyższe miejsce w turnieju o koronę Bolesława Chrobrego. Nie ukrywam, że mam smaka, wiem, jak to smakuje zwycięstwo i fajnie będzie stanąć na podium w tym turnieju. Wiesz co, no znam dobrze, natomiast wiadomo, że lokalni zawodnicy jeżdżą częściej niż ja. Tym bardziej też ten tor z roku na rok się zmienia. Jest dosypywana również różna nawierzchnia, materiał się zmienia, więc nie ukrywam, że też będzie troszkę czasu potrzeba, aby się dopasować. Mam nadzieję, że od razu trafimy z ustawieniami i będziemy mogli walczyć o to, aby dostać się do finału.